Witajcie, mili goście, na moim stryszku. Coś widzę, że kadr mi się przesunął, także troszeczkę muszę naprostować. O, teraz chyba jest lepiej. Witajcie, kochani, mili goście. Dzisiaj mam taki dosyć długi scenariusz na dwie stronki, ale nie wiem, czy wszystko <laughs> tutaj powiem, ponieważ Pan Bóg nie wiedzie sporu do końca, jak mówi o sobie. Nie wiedzie sporu do końca, więc ja też nie będę wiodła sporu do końca. A spór tyczy się tego, co powiedziałam wczoraj na moim vlogu odnośnie różańca. I musicie wiedzieć, że ten mój kanał tutaj na YouTubie i na Facebooku to jest takie moje osobiste świadectwo wiary. Chcę się dzielić wiarą i czuję, że Pan Bóg ode mnie tego oczekuje, więc to jest moje autorskie dzielenie się z wami, moją wiarą, moją drogą wiary, więc wszystko, co mówię, jest szczere. Oczywiście nie mówię wszystkiego, bo zdaję sobie sprawę z tego, że oglądają mnie różne osoby i ponieważ do końca was nie znam, tylko tak próbuję rozeznawać trochę po komentarzach, więc staram się też, jak to mówi Słowo Boże, nie dawać wam stałego pokarmu, tylko taki trochę półpłynny, <laughs> bo też właśnie nie wiem, kto mnie ogląda do końca. Ale myślę, że kiedy ktoś dzieli się swoją wiarą, swoim świadectwem, to ze świadectwem nie za bardzo można dyskutować, prawda? Wy możecie się tutaj w komentarzach dzielić swoim świadectwem i też trudno z tym dyskutować, bo ktoś jest na takim etapie wiary, ktoś jest na innym, ktoś odebrał takie wychowanie, ktoś miał jakiegoś przewodnika duchowego, który go ukształtował i po prostu każdy z nas ma tą swoją inną drogę i ze świadectwem nie da się dyskutować, także na moim kanale to może mniej jest jakiegoś nauczania ex cathedra, a więcej świadectwa, także przyjmujcie to jako moje świadectwo i też obserwujcie może, o ile to się da, o ile ja tutaj się odkrywam, jakie są owoce tej mojej drogi i może tak starajcie się na to patrzeć.
Powiem Wam, że ja jako dziecko też dosyć dużo odmawiałam tej modlitwy różańcowej. Nauczyłam się na lekcjach religii, bo w moim domu nie było takiej tradycji. Zresztą moja mama na przykład wywodziła się z rodziny takiej trochę na pół katolickiej, na pół protestanckiej, ponieważ babcia była z pochodzenia Niemką, więc to też ma jakieś swoje oddziaływanie na wychowanie też moje. Ale głównie tutaj chodzi o to, że właśnie ja to swoją wiarę budowałam na podstawie jakichś takich strzępów, prawda, które właśnie pochodziły z lekcji religii, ale to nauczyło mnie tej modlitwy różańcowej. I mówi się, że Maryja prowadzi do Jezusa i właśnie to się wydarzyło w moim życiu, że ona mnie zaprowadziła do Jezusa, bo w pewnym momencie, gdy byłam już no, taką nastolatką, czy na początku studiów, jakby wygaszała się ta droga maryjna, natomiast ona mnie zaprowadziła do Jezusa, bo miałam ogromną tęsknotę poznania Słowa Bożego, poznania nauczania takiego z czystego źródła, nauczania obfitego. Także mogę powiedzieć, że ona mnie doprowadziła właśnie do Jezusa. I jeżeli w waszym przypadku odmawianie na przykład różańca, jeżeli odmówisz różaniec, to masz w sercu pragnienie, żeby otworzyć jeszcze Pismo Święte i kontemplować Słowo Boże, no to faktycznie można powiedzieć, że w twoim przypadku różaniec prowadzi się do Jezusa. Jeżeli jednak po odmówieniu modlitwy różańcowej zatrzymujesz się już na tym i to nie sprawia w tobie większej tęsknoty do Słowa Bożego, no to jakby zatrzymujesz się w pół drogi, prawda? Ja tutaj nie mówię w ogóle o konkretnych osobach, ani to nie tyczy się tych, którzy pisali komentarze, tylko po prostu to jest takie pytanie do rozważenia, prawda? Czy faktycznie, czy ja jestem ciągle w drodze, ciągle w drodze i nie mogę dojść, <laughs> prawda? Czy właśnie jestem w drodze i dochodzę, i ciągle dochodzę, no bo chyba cel podróży musi w końcu być zrealizowany, czy powinien być zrealizowany.
Co jeszcze tutaj chcę się podeprzeć takim autorytetem Kościoła, doktorem Kościoła, którym została obwołana mała Tereska, Tereska z Lisieux. I ona mówiła, ona miała podobne doświadczenia, że głównie jej modlitwa to była modlitwa kontemplacyjna, właśnie rozmyślała nad Słowem Bożym, nad tajemnicą Pisma Świętego. I ona mówiła wprost w swoim dzienniczku, można to przeczytać, że kiedy chodziła z siostrami odmawiać różaniec, bo była w Karmelu i to był ich obowiązek, to po prostu różaniec był dla niej gorszą pokutą niż jakiekolwiek narzędzia pokutne, gdzie one sobie zawiązywały jakieś tam paski, które miały kolce i się wbijały w ciało, więc no, można sobie to wyobrazić, jaka to była dla niej trudność. <clears throat> Więc tutaj nie jest to rzecz jakaś, nie jest to zbłądzenie. Zresztą Kościół nie żąda od wiernych, żeby odmawiali różaniec. To nie jest konieczność, nie jest to, różaniec nie jest konieczny do zbawienia, więc jeżeli ktoś tej modlitwy jakby widzi, że ta modlitwa u niego nie rodzi dobrych owoców, czy w ogóle nie rodzi żadnych owoców, to powinien z niej zrezygnować, powinien się skupić na Słowie Bożym i nie mieć żadnych wyrzutów sumienia, ponieważ Kościół tego nie wymaga. Tym bardziej, że ta modlitwa jest potwierdzana na przestrzeni wieków różnymi objawieniami prywatnymi, które są też wątpliwe. Też nie są one konieczne do zbawienia, żadne z prywatnych objawień. Jedyne objawienie, które nas obowiązuje, to jest objawienie Boże, prawda? I co tutaj jeszcze sobie zapisałam? No właśnie, gdyby te pół godziny, które jakby pochłania, czy trzeba pół godziny, żeby odmówić cały różaniec, gdyby te pół godziny na przykład w październiku <laughs> właśnie poświęcić na czytanie Słowa Bożego, na przykład w październiku wziąć sobie na warsztat Kazanie na górze, prawda? I rozważać. Na przykład jednego dnia słowo Pana Jezusa, że błogosławieni ubodzy w duchu, prawda? I teraz zastanówmy się nawet z dziećmi, prawda? Zamiast dzieci przymuszać do tego, żeby odmawiały różaniec, gdzie dla nich to jest bardzo trudne i niezrozumiałe, to usiąść razem z dziećmi, otworzyć nawet tą ich Biblię ilustrowaną, teraz są takie piękne wydania, i zastanowić się razem z nimi, słuchajcie, co wy myślicie na ten temat, co to znaczy, żeby być ubogim w duchu. I starać się samemu w komentarzach gdzieś tam poczytać, wytłumaczyć dziecku, prawda? Czy to, co Pan Jezus powiedział, że jeżeli powiesz swojemu bliźniemu raka, czyli pusta głową, prawda? Czyli wszelkie jakieś przezywanie się, jeżeli by to z dziećmi rozważyć, że słuchaj, Pan Jezus powiedział, że to jest straszna wina, że ty jesteś winien, że jakiegoś sądu wręcz, jeżeli mówisz do swojego kolegi, ty głupku, ty pusta głowo, czy coś w tym stylu. Może w szkołach byłoby mniej tego krzyku przezywania się przez dzieci. No już tak mówię abstrakcyjnie, prawda? Znaczy nie abstrakcyjnie, no gdyby to wypróbować, gdyby zrobić jeden miesiąc w parafii miesiącem Słowa Bożego i wspólnie ze wszystkimi rozważać w danym dniu czy w danym tygodniu chociażby jedno zdanie, ale tak rozważać, żeby się zastanowić, co to zdanie znaczy dla mnie, co ja mam w swoim życiu zmienić, to myślę, że ta nasza formacja poszłaby do przodu i te relacje między ludźmi, między sąsiadami, w rodzinie, między dziećmi, myślę, żeby zaczęły się jakoś zmieniać na lepsze, prawda? Bo różaniec nie skłania do takich poważnych refleksji. On raczej sprawia, że ja jestem sprawiedliwa, no bo odmówiłam te modlitwy, które tam mam, jakby sobie postanowiłam. Jestem sprawiedliwa i po prostu sprawa zamknięta. Powiem Wam, że gdybym ja się zatrzymała na tym etapie właśnie modlitwy różańcowej i nie poszła dalej w stronę Słowa Bożego, to mnie by tu dzisiaj też nie było, prawda? Ja bym odmawiała te swoje różańce, czuła się sprawiedliwa, ewentualnie od czasu do czasu odmówiłabym Pompejankę, bo zauważyłabym, że w moim życiu coś to nie działa. Nie działa, coś mi się wymyka z rąk, czegoś nie rozumiem, a chciałabym, żeby coś było lepiej, no to co ja zrobię? No ja będę jeszcze więcej tych <laughs> różańców odmawiała, żeby Pana Boga przycisnąć.
Z drugiej strony nie zastanawiając się nad tym, że może to nie jest wolą Bożą, to o co ja tak usilnie proszę, prawda? Pompejanka to dla mnie jest takie proszę, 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 proszę. No. Tak jak dziecko, które jest nieświadome tego, że mama nie może mu tego dać, że to jest dla niego niezdrowe. I dziecko nie ufa swojej mamie, że mama wie lepiej, tylko ono prosi, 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 prawda? Także no tutaj też są jakieś bardzo głębokie, moim zdaniem, nieporozumienia, prawda, w życiu duchowym. Bardzo, bardzo głębokie. I powiem wam, że ja tak bardzo kocham Słowo Boże i widzę, jak ono jest po prostu kluczowe w życiu człowieka, że kiedy widzę, jak ludzie poświęcają swój czas właśnie na wypełnianie tej ludzkiej tradycji podpartej jakimiś prywatnymi objawieniami, że po prostu mnie serce boli. Naprawdę płakać mi się chce nad tym, jak ci ludzie, którzy zaufali tym prywatnym objawieniom, po prostu poświęcają swój czas, a jednocześnie nie mają go zbyt wiele, prawda, w dzisiejszym świecie, czy w ogóle no, w życiu człowieka, który ma rodzinę, który ma pracę, tego czasu na formację taką duchową, religijną, czy budowanie swojej wiary jest nie za dużo, prawda? Jeżeli ja pół godziny, załóżmy, się modlę i rozważam Słowo Boże, to naprawdę w ciągu dnia to jest dużo czasu. Jeżeli tak dzień za dniem, prawda, konsekwentnie staram się to dopełniać. Więc jeżeli przez te pół godziny odmawiam różaniec, no to rozważam te słowa, prawda, które Pan Jezus powiedział, wykonało się, czy słowo oto matka twoja, oto syn twój, prawda? A gdzie są słowa Pana Jezusa, moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je i zachowują je. Więc już tego nie rozważamy, prawda? Bo tego nie ma w tradycji, a przecież to są bardzo ważne słowa. I powiem wam, że no, zastanówmy się, co to znaczy słuchać Słowa Bożego, co to znaczy wypełniać je, zachowywać.
To są bardzo ważne pytania. I powiem wam, że dzisiaj w ogóle się zastanawiałam nad tym, czy odpowiadać na te komentarze, bo wiem, że pod tym filmem będzie następna burza i <laughs> część osób po prostu odejdzie z mojego kanału, no ale trudno, to jest taka... Od Pana Jezusa też odeszli, <laughs> prawda, uczniowie. Pan Jezus się pyta tych tam swoich następnych, czy i wy chcecie odejść, prawda? Bo zaczął im mówić trudne rzeczy. Oni musieli weryfikować swoje myślenie, musieli się przemieniać w swoim myśleniu. I dzisiaj Pan Jezus mówi w Ewangelii, to było dla mnie potwierdzenie, żeby jednak szczerze wam powiedzieć, co ja na ten temat myślę. A dzisiaj Pan Jezus mówi, kto nie jest ze mną, ten jest przeciwko mnie. Kto ze mną nie zbiera, ten rozprasza. I teraz trzeba się zastanowić, czy ja faktycznie zbieram z Panem Jezusem. Co to znaczy z Nim zbierać? To znaczy, moim zdaniem, zbierać właśnie tą Bożą mądrość, szukać jej, zbierać Słowa Boże, nie pozwolić ani jednemu słowu upaść na ziemię, tak jak to mówił święty Antoni Pustelnik, to znaczy o nim tak mówiono, że on wręcz Pisma Świętego całego się nauczył na pamięć. On czynił cuda, on właśnie tak o nim mówiono, że nie pozwolił ani jednemu słowu Bożemu upaść na ziemię, czyli on to wszystko zbierał, chował, on to wszystko nad każdym słowem myślał, rozważał je, prawda? Czyli ta dzisiejsza Ewangelia potwierdziła mi to, że powinnam się podzielić tą swoją drogą wiary z wami. <laughs> I co jeszcze? I ważne jest to, żeby tą wiarę przekazać dzieciom, prawda? Jeżeli my nie będziemy z dziećmi rozważać Słowa Bożego, to oni na religii nie nauczą się wiele. Tym bardziej, że teraz religia jest w szkołach i są dzieci, które przeszkadzają, nie można się skupić. No po prostu, a mogą nadejść właśnie tak, jak mi ktoś napisał <laughs> w komentarzu, że teraz są czasy zamętu i co ja wyczyniam <laughs> tutaj z tymi swoimi treściami. Znaczy nie dosłownie tak tam było napisane, przepraszam cię, jak przekręciłam twój komentarz, ale taki był chyba wydźwięk tego. Więc słuchajcie, właśnie w tych czasach zamętu uważam, że tym bardziej powinniśmy poznawać Słowo Boże, uczyć się go na pamięć, bo może przyjść taki moment, że nam zabiorą, skonfiskują wszystkie egzemplarze, tak jak w Chinach, prawda? Nie wiem, czy wiecie, że za posiadanie Pisma Świętego no, do niedawna groziły ciężkie kary, zsyłka do jakiegoś obozu koncentracyjnego.
I tacy chrześcijanie bardzo gorąco wierzący, oni tam uczą się Pisma Świętego na pamięć i to jest ich rodzaj ewangelizacji, że cytują całe fragmenty Ewangelii na pamięć. I tam wiara jest niesamowicie silna wśród tego kościoła podziemnego, tam dzieją się cuda. Jest taka książka Człowiek z nieba, już nie pamiętam autora, Chińczyka, który właśnie przeszedł przez tamto piekło prześladowania chrześcijan. I może właśnie to nas czeka. Jeżeli nie nauczymy się Słowa Bożego na pamięć, to jak mamy je przekazać potem swoim dzieciom czy innym ludziom? Co jeszcze sobie tu zapisałam? Aha, też Pan Jezus mówi w innym miejscu w Piśmie Świętym, że tych proroków, którzy głoszą jakąś inną Ewangelię, bo to jest trochę, te objawienia to jest taka trochę inna Ewangelia, prawda? Który nie ma potwierdzenia takiego rodzaju modlitwy w Piśmie Świętym. Jeżeli to jest inna Ewangelia, to trzeba te duchy badać, czy są z Boga. I też Pan Jezus mówi, że po owocach ich poznacie. I powiem wam, że w swoim długim życiu obserwowałam różnych ludzi, którzy właśnie jakby byli zanurzeni w tej duchowości tych objawień, tych różańców, pompejanek. I z ich strony w swoim życiu doświadczyłam wiele różnych <laughs> ucisków, krzywd, przykrości. Naprawdę owoce osób, które akurat dla mnie były trudne, a były mi bliskie, to po prostu był gniew, był... No nie chcę po prostu może tutaj opowiadać, w każdym razie nie były to dobre owoce, nie było tam łagodności, miłości, życzliwości nawet, zwykłej życzliwości. Także z jednej strony taka osoba mogła gorliwie odmawiać Pompejankę, a z drugiej strony mogła mi robić przykrości zupełnie bezinteresowne, więc jakie to są owoce? Naprawdę trzeba się zastanowić nad tym wszystkim, Oczywiście przyjemnie jest pić stare wino <laughs> ze starych bukłaków, tak jak mówił Pan Jezus, ale może trzeba się przestawić na młode wino, prawda? Oczywiście jest to trudne. Podejrzewam, że osoby, które piją to stare wino, kiedy skosztują młodego, to powiedzą, nie, stare jest lepsze <laughs> i wrócą do starego wina. No, nawet Pan Jezus nie mógł na to nic poradzić, więc tym bardziej ja. Mogę się jedynie dzielić z wami właśnie tym moim świadectwem wiary i tylko na tym się skupić. Oczywiście nikogo nie chcę tam przeciągać czy ciągnąć <laughs> na moją stronę, tylko właśnie podzielić się z wami tym, czego sama doświadczyłam i doświadczam. No, także tyle chyba. Już dzisiaj nie będę więcej na ten temat. Myślę, że sprawę zamknę. Mam nadzieję, że już nie będzie więcej komentarzy jakichś takich. No, <laughs> może dość <laughs> tego, postawię kropkę w tym momencie. Jest piękny dzień, znowu dzisiaj chyba taka polska złota jesień, także jestem szczęśliwa, idę do ogródka <laughs> trochę popracować, pooddychać jeszcze świeżym, ciepłym powietrzem. No i dziękuję Wam bardzo za wszystkie komentarze. Myślę, że rozumiem też emocje. <laughs> No, z Bogiem!